Cześć, witam Was w naszym domowym studio. Za mną jest nasz gnieciuch, nasze tło. Obok mnie stoi lampa pierścieniowa, dzięki której będę mogła Wam pokazać, jak w domowym zaciszu zrobić naprawdę dobrą sesję portretową z użyciem jednego źródła światła. W moim przypadku będzie to właśnie ta lampa, której, do której link podamy Wam w opisie. Już za moment będzie u nas nasza piękna modelka, także czekamy już tylko na nią i zaczynamy. Podczas dzisiejszej sesji będę chciała się skupić na oryginalnej urodzie naszej modelki i podkreślić ją prostymi, kontrastującymi ze sobą kolorami. Dlatego wybrałam do sesji taką y, oto biało-czarną koszulę w groszki, białą opaskę i pasująco, pasujące do urody modelki duże złote kolczyki. A za chwilkę zobaczycie efekt. O, już jest!
Cześć.
<laughs> Może byś się pocałowała.
Aha.
No to chodź. <laughs> Okej, przywitałeś się?
Cześć, jeszcze raz. Tak.
Okej, no to mamy już swoją piękną modelkę. Dorcia jest naszą przyjaciółką i jest świetną stylistką. Do jej stron będziecie mieć linki w opisie, będziecie mogli poznać jej naprawdę świetną pracę. No to co? Zaczynamy?
Ja jestem gotowa.
Zaczynamy.
No to sesja już za nami, my zbieramy nasze graty i zabieramy się za postprodukcję. A Was zapraszam oczywiście do zobaczenia efektów zdjęć. Cześć! Aha, jak zwykle zapomniałam poprosić Was o subskrypcję oraz kliknięcie dzwoneczka, dzięki czemu nie ominiecie, nie ominiecie żadnych naszych kolejnych filmów. Hej!